Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, umiłowani w Chrystusie Panu. Dzień doberek. Mam nadzieję, że się dobrze macie, że jesteście radośni, że macie serce pełne wiary, miłości do naszego Pana Jezusa Chrystusa, kochanego Zbawiciela, który oddał za nas swoje życie. To jest piękne, że za Ciebie, za mnie, za każdego człowieka oddał swoje życie, abyśmy mogli żyć. Przychodzi do nas pod postacią chleba, abyśmy mogli go spożywać, karmić się nim, umacniać się, kochani, jak widzicie za mną Kościół Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Białymstoku. Msza święta z rana, jak śmietana, prawda? Eucharystia, Komunia Święta, człowiek od razu inaczej wchodzi w ten dzień, prawda? Ja dziś, kochani, chciałem się z wami podzielić tak e, kilkoma takimi słowami, które mam w sercu, które zawsze mi pomagają, gdzieś tam przy-, przypominam sobie. E, przede wszystkim bardzo mi pomaga taka myśl świętego Ojca Pio. Módl się i ufaj, nie denerwuj się, niepokój niczemu nie służy. Bóg jest miłosierny i wysłucha twoją modlitwę. Też piękna taka myśl jest e, świ- świętej Łucji, daj Boże, no kiedyś może zostanie świętą. Łucja de Santos, jedna z, z dziewczynek, no, która w Fatimie, w którym w Fatimie objawiła się Matka Boża. Hiacyntka, Franciszek i Łucja. Łucja powiedziała tak, że nie ma takiego problemu, którego nie można by było rozwiązać przy pomocy modlitwy różańcowej. E, też takie piękne pracuje we mnie Słowo Boże z Pisma Świętego. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, On sam będzie działał. E, albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, albo ka-, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. E, kochani, no, chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego. Niech Wam dobry Bóg błogosławi, niech Duch Święty e, umacnia wasze serca, oczyszcza z wszelkiego grzechu przez sakrament pokuty i pojednania, który jest sakramentem pięknym, naprawdę oczyszczającym, umacniającym, uwalniającym, uzdrawiającym. Sam Jezus go ustanowił. Kochani, to jest cudowne, że możemy przyjść do Niego, powiedzieć Mu o swoich słabościach, swoich grzechach, o swojej grzeszności. Może upadliśmy.
Także nie dodawajmy grzechu do grzechu, żeby później sumienie zostało uśpione i będziemy się usprawiedliwiali, żeby tylko dalej grzeszyć. A tak trzeba, kochani, starać się żyć Słowem Bożym, spowiadać się, nie dodawać grzechu do grzechu, tylko jak po prostu no, czujemy, nasze sumienie wyrzuca nam, że coś źle zrobiliśmy, trzeba iść do spowiedzi, podzielić się z tym po prostu z Jezusem. Jezus ci wybaczy, siostro, bracie, mi też wybacza. Chodzę, korzystam z sakramentu pokuty i pojednania. Święty Ojciec Pio mówił, że bodajże już nie pamiętam, ale chyba co osiem dni, czy co, czy co siedem dni się spowiadać. I to jest piękne, no. I żeby te słowa, które dzisiaj ci powiedziałem, kochana siostrzyczko, braciszku, żeby też pracowały w twoim sercu. Pamiętaj, że Jezus cię bardzo kocha, że pragnie twojego zbawienia. Daje właśnie środki, aby ci pomóc właśnie. Sakrament pokuty i pojednania. Później Komunia Święta, Msza Święta, Słowo Boże, modlitwa różańcowa, Matka Boża czuwa nad tobą. Wierzę, że naprawdę bardzo cię kocha. Maryja jest przy tobie, Maryja jest przy twojej rodzinie, przy twoich dzieciach. Módlcie się każdego dnia na różańcu, naprawdę wiele pokoju serca, e, wiele pokoju będziecie mieli w waszych, w waszych rodzinach. E, nie będzie kłótni żadnych, będziecie się ca- cały czas modlili, e, będziecie pełni miłości, pełni Bożego Ducha. E, I to, to jest piękne, żeby to pielęgnować na co dzień. Pamiętajcie, no, że Bóg wysłucha waszą modlitwę. Miejcie cierpliwość, módlcie się i kochajcie Jezusa całym sercem, Matkę Bożą, korzystajcie z sakramentów. I to będzie naprawdę cudowne życie, to będzie piękne życie, e, pełne radości, pokoju, serca i miłości szczególnie. I to jest piękne, kochani. Niech, niech, niech wam dobry Bóg błogosławi. Pokój, dobro. Ściskam was mocno. Miłego weekendu. Pa, pa.